Wiesz, on chyba oszalał. Takie pytania.
No, żeby mu się udało.
To w ogóle się takich tematów nie spodziewałam. Przecież to...
Nie? Wacuś? Co ty, Wacek, robisz? No jak? Żeby zdał.
No musi zdać, no.
No duży chłopak jest.
Niemożliwe, żeby nie zdał.
Pewnie.
To już nie pierwszy raz.
Ty, Wacek, pamiętasz, jak się denerwowałeś, czy zdasz i co?
No, no, zdałem, to ja.
Zdałeś, tak? No. O.
No chodź, tu.
No i co? Jest? Zdał?
Nie wiemy, czy zdał, no.
No nie wiemy jeszcze, czekamy.
Ale co będzie zdać?
Już która jest? A o której poszedł?
Siadaj. No już, uh.
Ze dwie godziny chyba.
No.
Potworny. Szybciusieńko, szybciusieńko.
No ale jak ty myślisz, Kazik, zda?
Ja wiem.
Co ma nie zdać, nie?
Mi, mi jeszcze, mi.
No nie raz zdał.
Wac, nieraz zdał, nie? Nieraz zdał, teraz też zda.
Jakby nie zdał. Ale tyle czasu.
Stuknij.
Jak ty ostatnio zdawałeś, to ile czasu zdawałeś?
Uuu, mi to zeszło.
Ta? Tyle samo?
No, ale też zdałem.
Na pewno zda.
No.
<laughs> Jakby jemu się nie udało.
Ale to, bracie, nerwy są? Zawsze? Nie? Przy zdawaniu?
Jak ostronki.
Jestem pewien, my się bardziej denerwujemy niż on, nie?
No.
On spokojnie sobie idzie
Poszedł sobie.
Tak zawsze, tak.
zdawać, a my musimy na niego czekać.
No dokładnie.
Ale już chyba powinien już przychodzić, no naprawdę.
Tu. No powinien już być. No.
No nic, zdróweńko.
Dołęko.
Dzielny chłopak. No i co?
Cześć!
No cześć, no.
No jak, jak? Zdałeś?
Jest? Zdałeś?
Jest?
Oczywiście, że zdałem.
No brawo, Robercik, no.
Dwie nakręteczki były uszkodzone, tam to poszło na stłuczki, a tak to wszystko zdałem.
No, no.
Ile sztuk było?
No ty to jesteś dzielny chłopak.
Ile sztuk?
trzydzieści.
O stary.
No, świetnie. No to Kazik. To
Teraz
Teraz ty zdajesz.
teraz ty leć zdawać.
ty zdajesz.
Dzisiaj ja?
Tak jest. Siadaj, Robercik.
No to rozchodniaczka.
Trzy.
Kciuki trzymać.
No tam. No, to żeby zdał.
Ja w zasadzie nerwowy nie jestem, ale zawsze się denerwuję, czy zda, czy nie zda.
No.
No.
Zda.